Ameryka po polsku, witamy bardzo serdecznie i nasz gość, doktor Aleksandra Jędryszek-Geisler. Dzień dobry, witam panią bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
A mógłbym tutaj wymieniać bardzo długo, absolwentka Wydziału Psychologii Szkoły Wyższej Psychologii Społecznej w Warszawie, doktor nauk społecznych, pedagogika, wiele zespołów, wiele miejsc na świecie, z którymi pani współpracuje i, i gdzie pani pracuje, mnóstwo publikacji naukowych, naukowych, więc jak najbardziej kompetentna osoba i myślę, że biorąc pod uwagę kwarantannę i to, że miała pani przymusową kwarantannę, to jest jeszcze bardziej pani obeznana w temacie od tych, którzy, od tych, którzy mają kwarantannę, co prawda, ale tylko i wyłącznie dlatego, że takie są właśnie przepisy. Pani była chora, czy pani po prostu była w odosobnieniu, bo było jakieś zagrożenie?
Byłam w odosobnieniu, dlatego że wróciłam z zagranicy i już weszły takie przepisy, że po powrocie z zagranicy trzeba było tą kwarantannę odbyć. W związku z tym, że nie chciałam narażać innych jakby i, i, i nie chciałam wracać środkami, niestety takie na tamten czas były przepisy w Polsce jeszcze. Nie chciałam wracać środkami komunikacji publicznej, czyli pociągiem po prostu, trasa Warszawa-Gdańsk. Poddałam się kwarantannie w takim ośrodku tutaj w województwie mazowieckim. To był jedyny na tamten czas ośrodek. Niemniej jednak dużo pozostawiały na tamten czas, bo to był pierwsze, pierwsze naprawdę te kwarantanny takie przymusowe, zostawiało dużo do życzenia, więc dzięki tu pomocy znajomych udało mi się jednak po czterech dniach dostać do domu własnym autem i odbywać tą kwarantannę we własnym domu.
To w takim razie, skoro już poruszyliśmy ten temat, to ja zadam pani teraz pytanie, które chciałem zadać na koniec. No bo skoro pani jest po kwarantannie, czy według pani jest różnica w tym, żeby komuś doradzać, a samemu dostosować się do rzeczywistości? Znaczy pytając wprost, czy psychologowie dają sobie radę w kwarantannie?
To znaczy powiem tak, myślę, że to jest kwestia ogólnie naszego takiego podejścia do życia, naszych zainteresowań. Powiem szczerze, że ja odbyłam tą kwarantannę w ośrodku, potem po powrocie do domu na nowo jakby sobie liczyłam czternaście dni kwarantanny, bo bałam się, że w tym ośrodku dopiero mogłam jakby bardziej się narazić. I proszę mi wierzyć, że ja nie miałam minuty czasu na to, żeby się nudzić. Ja jestem bardzo aktywną osobą w sensie pracy takiej intelektualnej, naukowej.
Natomiast spotkałam ludzi chociażby w tym ośrodku, którzy po kilku dniach kwarantanny mieli wielki problem z aktywnością też na przykład fizyczną. Mnie to nie dotyczy, ja potrafię pracować właśnie naukowo, dla mnie komputer, książki, artykuły, natomiast no jesteśmy różni i też spotkałam się z tym, że dla niektórych już po kilku dniach był to naprawdę duży problem.
No tak, ale cały czas pani jest w tak zwanym gazie i cały czas pani pracuje, więc specyfika pani pracy i zawodu jest zupełnie inna. No i też perspektywa finansowa. Do tego za chwileczkę jednak dojdę. Czy, czy możemy powiedzieć ogólnie, biorąc pod uwagę, że jesteśmy różnej konstrukcji psychicznej, tak uogólniając, że radzimy sobie z kwarantanną?
Oczywiście. Powiem szczerze, że z badań, które przeprowadziłam <clears throat> w tej chwili, takie pilotażowe badania, próba ponad ośmiuset respondentów, wynika, że radzimy sobie do pewnego momentu. Ja badałam tutaj nasilenie agresji, nasilenie lęku w obliczu izolacji czy kwarantanny, jakby tutaj czy tej takiej przypisowej, czy takiej, kiedy sami sobie narzucamy też zgodnie z rekomendacjami władz, tak, izolację, to okazuje się, że do pewnego momentu sobie radzimy. Ten pierwszy tydzień, drugi tydzień, natomiast większość populacji w trzecim tygodniu ma już zdecydowanie takie nasilenie agresji, jednak ludzie są sfrustrowani. Jakby agresja jest wynikiem, myślę, tej frustracji, że nie są w stanie zaspokoić pewnych swoich potrzeb. Jest taka teoria, która mówi właśnie, że niezaspokojenie potrzeb rodzi frustrację, a ta przekłada się na agresję. Więc myślę, że, że, że to jest właśnie to. Część ludzi, mówię, pierwszy tydzień, nawet ta agresja troszeczkę się obniża, lęk się obniża, bo czujemy się bezpieczniejsi, spokojniejsi, bo jesteśmy w odosobnieniu, czyli jesteśmy jakby mniej narażeni. Drugi tydzień jeszcze jakoś tam, ale w trzecim tygodniu według moich badań obserwuje się już wyraźny wzrost jednak tych zachowań agresywnych.
No właśnie, a prawdopodobnie będzie tydzień czwarty i piąty, bo mimo że będzie kwarantanna luzowana i te przepisy będą już troszeczkę inne, ponoć łagodniejsze i oby one były łagodne jak najszybciej, no to jednak im dalej w las, tym gorzej. Dlatego panią zapytałem, czy psychologowie sobie z tym radzą, bo teraz czytamy wszystko, wchłaniamy każdą wiedzę, każdy artykuł i po przeczytaniu na przestrzeni trzech ostatnich tygodni wielu wywiadów z psychologami i ich porad odniosłem wrażenie, że psychologowie nie byli przygotowani na tak długi czas. Właśnie byli przygotowani na tydzień, maksymalnie na dwa tygodnie, żeby komuś doradzić, a teraz sami nie wiedzą już, co mówić, bo, bo to się zaczyna wymykać spod kontroli i to najzwyczajniej w świecie się kupy nie trzyma.
Dokładnie, dlatego ja już dość wcześnie, bo około dwudziestego marca zaczęłam badania, różne badania w obliczu pandemii, tutaj między innymi właśnie te związane z agresją, z lękiem i uważam, że na samym początku to wsparcie psychologiczne takie nie jest potrzebne. To znaczy zależy, zależy jeszcze w jakim przypadku, bo też z moich analiz wynika, że w przypadku ludzi, którzy są w grupie ryzyka, to oni od początku mają wyższe te jednak poziomy lęku, tak? Jeśli ktoś choruje na choroby przewlekłe, przyjmuje leki obniżające odporność, jest w określonej grupie wiekowej, chociaż z tym wiekiem to bym też tutaj różne są doświadczenia i to i w Polsce, i, i w Stanach Zjednoczonych, jak tutaj rozmawiałam, że często osoby starsze właśnie niekoniecznie przestrzegają tych jakby tutaj reguł. Natomiast chodzi generalnie o to, że osoby właśnie przewlekle chore, przyjmujące leki, potrzebują tego wsparcia wcześniej, natomiast reszta społeczeństwa jednak e, troszeczkę później, czyli powiedzmy po tych trzech tygodniach, a potem, ja mam taką nadzieję, bo jeszcze nie ma takich badań, to jest zbyt wcześnie, ja mam nadzieję, że jednak my się zaczniemy adoptować do sytuacji, jednak zaczniemy jakby podchodzić do tego, że noszenie maseczki, rękawiczek, gdzieś tam takie niewitanie się, jak to mamy przynajmniej w polskim zwyczaju, tak, jest tylko takie trochę, trochę dalej, jest czymś normalnym. Ja sama miałam takie doświadczenia, kiedy z bliską osobą, czy to z mamą, na przykład nie mogłam się przywitać, tak? Znaczy, no, teoretycznie mogłam, ale wiedząc, że jest to osoba zagrożona, znaczy narażona, przepraszam, to było dla mnie coś strasznego, że ja muszę się zdystansować i zachować dystans. Ale my się, ja myślę, że my się tego nauczymy, że to jest kwestia czasu. Przyglądając się też takim społeczeństwom, jakim właśnie też są chociażby Stany, czy to samo widzę w, w Londynie, tym wielokulturowym, gdzie mamy dużo ludzi też właśnie z Azji, z Chin, które przeżyły, te społeczeństwa już przeżyły ileś tam różnych, powiedzmy sobie, zagrożeń związanych z wirusami. To dla nich też takie normalne już poza smogiem, ale ci ludzie też często chodzili w maseczkach. My tego nie robiliśmy do tej pory, a jednak ich widywaliśmy na ulicach, na lotniskach, w metrze, gdzieś tam, że oni jednak tych maseczek używali, więc myślę, że i my się będziemy musieli po prostu zaadoptować do nowej sytuacji.
Znaczy myślę też, że trudno jest porównywać różne miejsca na świecie, bo to jest kwestia tego, jaki to jest kraj, czy to jest kraj po przejściach, tak jak my Polacy jesteśmy przecież po przejściach.
A czy to jest kraj taki jak Stany Zjednoczone, gdzie Amerykanom, szczególnie tym młodym, no trudno jest cokolwiek wytłumaczyć, no bo dla nich powiedzenie zostań w domu to jest odbieranie ich praw, odbieranie ich wolności, którą mają zapisaną w konstytucji, w związku z czym muszą wchodzić prawa, reguły, obostrzenia i oczywiście to musi być na poziomie takim bardzo lajtowym, to jest upominanie, ale koniec końców, kiedy ktoś się nie dostosowuje, no to wtedy sypią się kary, no bo innego wyjścia po prostu nie ma.
Wolności, oczywiście.
Siedzenie w domu da się pewnie przeżyć, tylko do pewnego momentu i, i pewnie też biorąc pod uwagę różne grupy zawodowe. Dlatego powiedziałem, że pani jest w tej komfortowej sytuacji, że dla pani to jest tak naprawdę czas żniw. Dla pani to jest zbieranie doświadczeń, pisanie kolejnych publikacji naukowych, po prostu sondowanie nas i przygotowywanie badań. Natomiast są ludzie, którzy nie pracują, stracili już pracę, nie mają perspektyw i dla nich każdy kolejny dzień w domu, no to jest po prostu, no nie wiem, no najsilniejszego człowieka jest w stanie coś takiego pod kątem psychicznym zabić.
Tak. Tak, ale ja to, ja to też obserwuję. Jestem wykładowcą na studiach stacjonarnych i niestacjonarnych i też zaobserwowałam takie dziwne maile w pewnym momencie od studentów. Takie nigdy w życiu tego nie, nie doświadczyłam, a pracuję już ileś lat jako wykładowca. Takie z taką nutką jakiejś takiej agresji, pretensjonalności. I potem się okazało w którymś tam, którejś tam wymianie korespondencji, że na przykład studentka pisze, że no tak, bo ja już teraz nawet nie będę miała za co płacić za te studia. Czyli faktycznie ta też taka frustracja, agresja, ludzie tracą pracę i to będzie narastało. Myślę, że nie jesteśmy w stanie się przed tym uchronić. Nie ma takiej możliwości. Po prostu ludzie tracą pracę na każdym kroku. Ja też straciłam dużo jakichś tam powiedzmy dodatkowych dochodów i, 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 i przypuszczam, że to dotknie każdego z nas, każdy sektor i gospodarki, ale każdy budżet domowy gdzieś tam ucierpi, bo to jest, no niestety jest sytuacja taka, której tak naprawdę chyba nikt nie był w stanie przewidzieć. Ja, ja, ja cały czas wspominam, pisałam maturę, nie pamiętam dokładnie tematu, ale pamiętam z lektury Dżuma Alberta Camusa. W życiu nie przypuszczałam, że przyjdzie mi do, dożyć takich czasów. Więc to jest coś, myślę, że świat już nie będzie nigdy po tym wszystkim, nie wiadomo ile to potrwa, jak to się zakończy i kiedy to się zakończy, bo tego nikt na dzisiaj nie wie. Natomiast uważam, że świat już nie będzie taki, jaki był.
No, świat oczywiście miał szansę i czas, żeby się do tego przygotować, bo w ostatnich dwudziestu latach trochę było jednak tych pandemii, SARS, MERS i tak dalej, tyle tylko, że nie dotykały one wtedy całego świata i dlatego niektórzy myśleli, że są nietykalni.
Tak. Całego właśnie.
No i niestety się pomylili, co pokazuje dzisiejsza rzeczywistość. Na początku kwarantanny psychologowie a, mówili, że to jest fajne, że trzeba przekuć to w sukces, że jesteśmy razem, wykorzystajmy ten czas dla rodziny. Natomiast wydaje mi się, że zapominano o tym, że ludzie piją, ludzie mają różne uzależnienia, jest przemoc w rodzinie, różnego rodzaju patologie i, i w tej sytuacji, kiedy jest jeszcze odgórny nakaz, żeby wszyscy byli razem pod jednym dachem, no to jest tak naprawdę ognisko zapalne.
Przemoc. Oczywiście. Oczywiście, że tak. Ja też w trakcie badań moich, które dotyczyły właśnie lęku, agresji, w, w, które prowadzę dalej w sytuacji izolacji, też tam takie ujęłam pytania, gdzie ktoś przebywa w trakcie tej izolacji, czy w domu, czy z kimś najbliższym i jeszcze dodatkowo, czy dzie- z dziećmi w wieku szkolnym, bo wiadomo, że dzisiaj te dzieci w wieku szkolnym w związku ze zdalnym nauczaniem, gdzie też takie badania na ten temat tutaj jak najbardziej prowadzę, jest to duży wysiłek dla rodziców, tak? Natomiast w tych pilotażowych badaniach nic takiego się nie pojawiło, że jest jakaś różnica, natomiast ja uważam, że i tak z czasem jakby i z rozwinięciem, poszerzeniem tej grupy badawczej <clears throat> na pewno takie wnioski będą, dlatego że rodziny są różne, tak? Są różne problemy w rodzinie, to są nie tylko agresja, nie tylko przemoc, nie tylko uzależnienia, ale też po prostu rozpady w różny sposób związku, związków. Dodatkowo coraz więcej też obserwuje się, szczególnie w Europie, rodzin takich rozbitych przez to, że jedno z rodziców pracuje za granicą, tak zwane eurosieroty. I teraz pytanie, czy ten drugi rodzic wrócił do domu, czy nie wrócił? Jeśli wrócił, to ci ludzie nie są przyzwyczajeni do życia pod jednym dachem na co dzień. Jeśli nie wrócił, to też zostaje strach, zostają pretensje, zostaje z tej drugiej strony, która nie wróciła do domu. Też znam takie przypadki, taki niepokój, a może już was nigdy nie zobaczę. Więc to są tak trudne sytuacje w tej chwili, których przypuszczam, że właściwie nikt się chyba nie spodziewał.
Ja myślę, że to jest jeszcze trudniejsze, biorąc pod uwagę, że no ludzie się boją. Tak jak powiedziałem, jesteśmy różnej konstrukcji psychicznej. Jedni się boją bardziej, inni mniej, a boją się o siebie, jak nie o siebie, to o swoich najbliższych i tak jest między innymi z interwencjami. Wtedy, kiedy dochodzi do czegoś złego w domu, kiedy ktoś chce, żeby była interwencja, a ta druga osoba, która ponoć jest od tego, żeby pilnować porządku, po prostu boi się przyjechać. Myśli pani, że a, pozytywnie przechodzimy próbę izolacji i również akceptacji tego, jak podchodzimy do życia? Bo <clears throat> jak tak prześledziłem sobie wpisy na portalach internetowych, na, na portalach społecznościowych, to z tym jeszcze jest różnie. Im dalej w las, tym jest gorzej. Na początku akceptowaliśmy wszystko, to, że ktoś się boi albo to, że ktoś jest wyluzowany. Teraz nagle denerwuje nas to, że ktoś mówi: skończmy z kwarantanną, idźmy wszyscy do pracy, bo i tak ci, co mają umrzeć, to umrą. Inni mówią, wy jesteście skończonymi idiotami. Jak możecie zabijać swoich rodziców, którzy są w grupie ryzyka? Gdzieś ta granica tolerancji już zatarła się kilka dni temu i dlatego strach pomyśleć, co będzie dalej.
Tak, tak dokładnie, ma Pan zupełną rację, tak, tak dokładnie jest i to też te moje pilotażowe badania potwierdzają, gdzie ludzie w pierwszym, potem ewentualnie w drugim tygodniu izolacji <clears throat> tak naprawdę charakteryzuje ich niższy poziom lęku, no bo czujemy się bezpiecznie, jesteśmy odizolowani, niby jesteśmy bezpieczni, bardziej bezpieczni. I tak samo, <clears throat> przepraszam, niższy poziom agresji, tak? Czyli gdzieś tam jak jesteśmy na początku tej izolacji, to jesteśmy właśnie mniej agresywni, bardziej pokorni, no bo chcemy, bo tak mówią, wierzymy w to wszystko, ale właśnie w tym trzecim tygodniu, tak wynika z tych badań pilotażowych bynajmniej na razie, przychodzi taki przełom, że stop, mam tego dość, zaczynam się buntować, zaczynam szukać różnych mechanizmów obronnych, różnych takich mechanizmów znanych w psychologii, tak, że mnie to nie dotyczy, co ma być, to będzie, a to jest bzdura, a to są spiski, a to jest jeszcze co innego, a to jest polityka, a to jest w ogóle jakieś tam zabiegi, już nie, nie będę dalej tych teorii tworzyła, ale szukamy, tak, szukamy różnych mechanizmów obronnych, bo po prostu jesteśmy tym zmęczeni. Przychodzi taki czas i ja myślę, że większość ludzi, którzy gdzieś tam ten czas tych kilku tygodni, bo to różnie, tak jak tutaj rozmawialiśmy, że każdy z nas jest inaczej skonstruowany, ale każdy ma ten swój punkt taki krytyczny i potem przejdzie to w drugą stronę, ale potem znowu się uspokoi i ja, ja bynajmniej tak uważam, że będzie spokojniej i jakby znowu wrócimy do jakiejś takiej równowagi też tego, co się będzie działo.
Teraz mówi się o tym <clears throat> i zresztą to można zaobserwować, że mamy w wielu krajach zapaść w ośrodkach medycznych, w punktach medycznych, ponieważ ludzie chorują, po prostu placówki medyczne nie dają, nie dają rady, nie były na to wszystko przygotowane. I czytałem gdzieś wywiad, z którego wynikało, i to był też wywiad z jakąś panią psycholog, która powiedziała, że może się okazać, że wtedy, kiedy to się skończy, a też chciała, żeby skończyło się jak najszybciej, to zabraknie psychologów do tego, żeby pomagać ludziom. Będzie kolejny dział, <laughs> kolejna linia życia, która ulegnie jakiemuś przeciążeniu. Pytanie też, czy psychologowie będą jeszcze dawać radę.
No, trudne pytanie, natomiast na pewno tak będzie, dlatego że y, jeśli mówimy o traumie, tak, ludzie często używają słowa trauma tak na wyrost troszeczkę, tak, natomiast traumą mamy do czynienia wtedy, kiedy y, albo bezpośrednio nasze życie, albo y, naszych bliskich ludzi wokół nas jesteśmy świadkami wtedy, kiedy tracą to życie, czy jest ono zagrożone. Więc w obecnej sytuacji i zachorowań właśnie COVID dziewiętnaście, no niestety większość społeczeństw tą traumę będzie musiała przeżyć. I teraz pytanie, na ile, na ile psychologowie też z jednej strony będąc sami ludźmi i tracąc niejednokrotnie swoich bliskich, czy sami ocierając się o tą chorobę czy o śmierć, będą w stanie sobie poradzić. To jest bardzo trudne pytanie, naprawdę bardzo trudne pytanie. Natomiast ja ciągle mam nadzieję, że po to gdzieś tam uczyliśmy się, nabieraliśmy doświadczenia, że będziemy w stanie pomóc osobom potrzebującym, chociaż też to jest tak, że najtrudniej pomóc sobie, więc może trudniej będzie nam pomóc naszym bliskim czy samym sobie w obliczu, bo nie wiemy, co nas czeka, jakich strat i, i, i jakich właśnie takich traumatycznych zdarzeń. Natomiast mam nadzieję, że ciągle tak jak lekarze walczą tutaj i są na tej pierwszej linii i muszą odciąć się od swoich osobistych jakichś tam rzeczy, że to samo zgodnie z etyką zawodu psychologa będziemy potrafili robić my.
Ale już czytałem wywiad z jednym z lekarzy, który powiedział, że przez pierwsze dwa tygodnie wszyscy bili im brawo i śpiewali piosenki i w wielu miejscach tak jest cały czas, a już teraz lekarze i relacje lekarz-pacjent są na tym etapie, że zaczynają pacjenci patrzeć na nich jak na potencjalnych wrogów albo na kogoś, kto <laughs> może im zrobić krzywdę. To jest akurat bardzo smutne. Nie ma pani w swoich pracach naukowych, tych przygotowywanych już od marca, czegoś o czwartym i piątym tygodniu kwarantanny? Bylibyśmy mądrzejsi.
No nie, jeszcze musimy poczekać. Ja jestem na etapie od dwudziestego marca, czyli w zasadzie czwarty tydzień chyba, tak się zacznie teraz, czy zaczął, więc jeszcze chwilę musimy poczekać.
Tak. Znaczy.
Gość Ameryki po polsku, doktor Aleksandra Jędryszek-Geisler. Bardzo pani dziękuję za rozmowę i, i obiecuję, że porozmawiamy na pewno za kilka dni i wtedy będziemy rozmawiać na temat nauki online.
O czwartym tygodniu.
Nie, o czwartym tygodniu pewnie zahaczę o ten temat, <laughs> chociaż, chociaż wtedy już podejrzewam, będziemy mogli opowiedzieć to na własnych przeżyciach i doświadczeniach i, i sporo też pewnie zaobserwujemy, choć ja akurat mam to szczęście, że jestem cały czas aktywny zawodowo, bo to jest taka praca podobna do, do pani pracy, ale a myślę, że ten czas musi nas wszystkich nauczyć też tolerancji i akceptowania tego, że ludzie bardzo różnie do tego podchodzą i nie można kategorycznie ich oceniać, bo, bo to ich jeszcze bardziej rani i to ich po prostu dobija. Ale na pewno porozmawiamy następnym razem na temat y, tych badań, które będą przeprowadzane również przez panią tutaj, po tej stronie oceanu, przez panią i pani zespół, który, z którym pani współpracuje w Londynie, a nauka będzie, będzie chodziło o naukę online, bo to jest też bardzo interesujący temat, ale o tym następnym razem. Bardzo pani doktor dziękuję. Proszę się trzymać.
Dziękuję również.
Proszę coś mimo wszystko przygotować już o piątym tygodniu kwarantanny. Tak na
<laughs> Okej. Wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję za rozmowę.